I ty? Nic. Po co za mną chodzisz? Mogę chodzić, gdzie chcę. Ale dlaczego chcesz chodzić akurat za mną? Nie chodzę za tobą. Masz obsesję na moim punkcie. Nie wiem, o czym mówisz. 4, R, 35, B, 0, J, G G R, 3, ck 1. To twoje hasło do Wi-Fi, które przypadkiem przypomina słowa Ares, ból bon grecki. Świat nie kręci się wokół ciebie. Świat może nie, ale ty. Żeby podkradać Ci wifi, musiałem wejść do Twojego komputera i znalazłem tam wiele informacji. Historie wyszukiwania, zdjęcia. Teksty. Grzebanie w cudzych komputerach to przestępstwo.